Elo ziomeczki, tu znowu sąsiadek, witam w grze Garry's Mod i dzisiaj z nami jest Gryuratka, Kupson i Joker bez oczu.
Siema.
To dzisiaj jest cała ekipa, pierwszy film z całą ekipą.
Ma.
Chodźmy, bo yy, zostawcie suba oraz lajka, bo ostatnie wyświetlenia trochę podwyższyły się nam. Chodźcie.
No ładnie, wi- ładnie widziałem twój odcinek z tego, ze suwania modów, poszedł ładnie.
Ej, ja już tam widziałem.
No widzisz.
<clears throat>
E, słyszycie to?
I właśnie, co my...
No.
Tak, słyszę.
Y, Co to było?
A.
O, o, o!
<laughs>
Wiktor, Wiktor.
Czy gdzie ja jestem?
Eee.
Gdzie ja jestem?
Ej, czemu ja ich nie widziałem?
Też ich nie widziałem.
Ja nie wiem, gdzie ja jestem.
Adam!
Co?
Super.
Siema.
Siema.
Czekajcie.
Chodź tutaj.
Nie.
Mm.
Ja się zrespiłem tam w tym białym pomieszczeniu.
Co tu jest? O kurde. A ja nie. Ja jestem tu. Kuba, spadnij tu, chodź tu do mnie.
Pa, pompa leci.
Dobra, panowie, chodźcie do pracy. Musimy iść do
Gdzie?
Idziemy.
pracy, do backroomsów, bo podobno dużo płacą. Mówili, że mówili, że zobacz, jak zobaczymy y, coś ciekawego, to po prostu mamy uciekać.
To trzeba zobaczyć.
Albo coś strasznego, wiecie, o co chodzi, nie?
Tak, rozumiemy.
Rozdzielamy się, panowie, czy nie?
Czekajcie.
Co mówisz?
Rozdzielamy się?
No nie wiem, no to jest, to jest pierwszy film nasz wspólny, to nie wiem, czy się rozdzielać.
Wiesz co, na początku...
Co to było?
O nie, o nie, nie, nie.
<laughs> Nie.
Co to było?
Ej, dobra, zrespiłem się w jakimś pomieszczeniu dziwnym. Muszę z niego wyjść.
Panowie, gdzie wy jesteście? Jako... O, co to tam biegło? Kuba, nie biegnij za mną.
Ej, ja jestem, ja jestem przy jakimś Passacie.
W jakim Passacie?
Nie wiem, czy to Passat, czy co, ale jestem przy jakimś aucie.
Aha.
Passat robi bieg.
Ja jestem w jakimś pomieszczeniu. A dobra, ja jestem. Ja się odrodziłem w białym pomieszczeniu tym.
Ej, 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 bo koło Passata były takie taśmy, ja na nie stanąłem i spadłem gdzieś.
Mhm.
Ja jestem gdzieś, nie wiem, gdzie, gdzie jest takie...
Musimy rozstawić kamery.
Jestem gdzieś, gdzie jest takie zielone światło.
Ej, no ja byłem koło Kuby, bo ja słyszę ten krzyk tego Teletubisia.
Nie, ale ja, ja, ja się boję tutaj być, bo ja spadłem do jakiejś dziury i tam ciemno jest jak w tyłku.
Aha.
Ja kamery rozstawiam.
Ja nie.
Ja na jakimś spawnie, jak to... Ja nawet nie wiem, gdzie ja jestem.
Aha, a w ogóle cieszycie się, że to jest pierwszy nasz, nasz cały ekipowy film?
Tak, natomiast ja się nie cieszę, że tu spadłem.
Tak. O, to jest tak ciemno.
Ja się nie cieszę, że jakiś, że poszliśmy sobie normalnie do pracy i nagle do, goni nas jakiś Slendytubbies, o co tu chodzi?
Radek cicho.
No.
Radek też koło auta.
No właśnie, Kuba, stań na te, stań na te taśmy, stań na te taśmy obok.
Eee.
Ja nie wiem, gdzie, gdzie ja jestem, chłopaki.
Aha.
Pomocy.
Siema, chodź, Kuba, chodź. I...
Mam tu.
Dobra, ja już ich zgubiłem.
Ja nawet nie wiem, ja nawet nie wiem, gdzie ja
Ej, Kuba, co tu się dzieje? Kuba,
O,
jestem.
Znaczy go zgubiłem, bo tam jeden był.
Kuba, co tu się dzieje?
Nawet nie wiem, gdzie ja jestem.
<laughs> nie wiem.
Ej, jestem przy jakiejś, jestem przy jakiejś kamerze takiej.
Ty.
Nie, Kuba, ja wiem, gdzie my jesteśmy. I ja się nie cieszę.
A ja nie wiem, ja też nie wiem, gdzie ja jestem. Jestem w jakichś backroomsach.
Ja jestem...
Czekaj.
Ja tutaj kamery.
Ej, Kuba, pa. Pa. Ja też właśnie rozstawię, czekaj.
Oho, ja umarłem.
Ty jak się rozstawia kamerę? Czekaj, Kuba.
Sandy Tubis mnie zabił.
Musisz tam wybrać.
Ej, Adam, byliśmy, byliśmy blisko, bo ja widziałem, jak tam Teletubbies był.
Kto, kto ucieka przed Sandy? Kto ucieka? Ja jestem, ja jestem przy tym białym pomieszczeniu. Kto ucieka przed Sandy Tubisiem teraz?
Kurde, ja też. Ja chyba, bo ja teraz uciekam. Eee!
On mnie zabił.
Jezus. Gdzie on teraz jest?
Co to? Sandy, y, Sandy Tubiś. O nie.
Pod, któ- pod którym ja to mam?
Goni mnie. Goni mnie.
Pod plusem.
Wszystkie Sandy Tubisie mnie gonią. Wszystkie Slendy Tubisie mnie. Kto, czemu zabił?
Dobra, ja mam fajnie rozstaw...
Czemu Kuba zabił? O, no i umarłem. Czemu Kuba zabił? Ej, jestem przy jakimś aucie.
Gołęb, gołębia.
Jestem przy golfie. Aha, spadłem.
Radek,
Właśnie, Adam, i teraz jesteś, jesteś, jesteś z nami, idziemy, idziemy po ciebie, idziemy po ciebie, tylko musimy cię na
Spadłem gdzie?
Eee!
początku... Ty, Adam, idziemy już po ciebie.
O, jestem w białym pomieszczeniu, dobra, git.
<laughs> Ja się boję.
Idziemy po ciebie.
Dobra, ja muszę, ja mam misję, aby was znaleźć tak szczerze teraz.
Jestem. Chodź.
O, no to beka. Ja... O, fuck.
o!
Nie, u mnie jak przyszedł, to ja, ja byłem przy nim ostatnio.
A ja znalazłem martwego T J'a.
Ej, dobra, ale ja mam kamerę, tak fajnie byliśmy.
Ja, ja widzę, ja widzę tam, gdzie się zrespiliśmy, gdzie ja spadłem.
No.
A ja słyszę Slendytubbies.
O, widziałem kogoś, widziałem kogoś. Stój, o, Wiciu, siema.
Gdzie ty jesteś? O, siema.
Tu.
My się, musimy znaleźć jakąś kryjówkę, nie? Chodźmy.
No.
Skąd ty przylazłeś?
Ja, znaczy nie wiem, ja się tu zrespiłem na tym.
Aha.
Co to jest?
Trochę ciemno. Czekaj, bo teraz cicho jest. Więc wiesz, jak jest cicho, to wiesz, to znaczy, że za niedługo pewnie coś się pojawi.
Nie.
Trochę zbyt cicho.
Nie.
O! Jesteście!
O, siema!
Kuba.
Siema. Ej, ja Shreka teraz słyszę.
Ja też słyszę.
Ja nie.
Teraz jeszcze tylko Radka znaleźć i będzie git.
No.
Ja jestem, ja jestem tu na początku, ale...
Ej, czemu? Czemu ty... Ej, Wiktor, gdzie ty jesteś?
A ja za wami byłem gdzieś.
Zgubiliśmy cię.
O.
O.
No tu jesteś.
Dobra, panowie, musimy odnaleźć Radka. I to coś zielonego jest.
No, zielone światło, ja tu byłem wcześniej chyba.
Aha.
Co to jest? Hydrant.
E.
Po prostu hydrant. I jakiś karton, no fajnie.
Aha, tu nic nie ma.
Ja.
Po prostu hydrat. No fajnie. Było na początku, nie?
My jesteśmy daleko.
My na razie mamy luz.
No. A ciebie gonią? Radek ciebie gonią?
Nie chyba, ale tak po trochu słyszę tą muzyczkę taką dziwną.
No to ja, to ja ją cały czas słyszę.
A ja tak po tro...
A ja nie.
Ja tak po troszku, nie?
Może się zbliżamy do ciebie, wiesz?
A jest tam zielone światło kolejne.
Zielone światło.
Możliwe, że to coś będzie.
Ej, stawiam tu kamerę, stawiam tu kamerę przy tym świetle.
A ja też, że na przykład, nie wiem, jak Radek y, będzie, to nie?
No.
Be- Jak powie Radek, że jest przy zielonym świetle, to y, sprawdzimy kamery.
No, Radek, jak
A,
Ja już mam
widzisz przy jakimś
ej, ja,
kamer.
zielonym świetle, to...
ej, ale ja wiem, co powoduje te dźwięki.
Co?
Eee, jak każdy N P C. To niezależnie jaki po prostu, jakikolwiek, nie? To on generuje te dźwięki.
No. Tak, o, bo Kuba jest N P C-tem, no tak.
Ale nie, nie chodzi o to na przykład, że mm,
Kubie z brzuchy, bo, Ku-, bo Kuba zjadł Shreka.
A no. <laughs>
<laughs>
no w sumie to miałoby rację.
O, kolejne zielone światło. Bo teraz tutaj jest dużo przestrzeni.
Bez kitu.
Gdzie ja jestem?
Nie wiem, my jesteśmy gdzieś. I tyle.
Jaki luz.
W ogóle mało tych jest. Tu mi się wydaje, że kiedyś było ich więcej, jak nagrywaliśmy kiedyś.
Ale czego było więcej?
Yy, no, mm, wrogów.
No bo więcej zrespiłem.
<laughs>
No krew.
Gdzie?
No tutaj.
Kurde, Kuba,
Ja nic nie widzę.
No tutaj.
Kuba, masz kamerę tam, masz tam kamerę gdzie wtedy, bo ja widzę twoją kamerę.
Bo ja mam, jakby ja mam osiem kamer, to...
Tak, a jak się stawia więcej kamer niżeli jedną?
A możliwe, że widzisz moją. Ta, a ty widzisz kamerę tam, gdzie spadłeś?
Nie, nie, nie. Widzę kamerę tam, gdzie wtedy były te kafelki z Kubą, jak byłem.
No to, mnie, to, to nie moja.
To weź podejdź tak do którejś tam kamery.
A to ja muszę na początku ją znaleźć, bo ja widziałem tą...
Ej, jak da się jakoś zmieniać kamery? Da się mieć dwie kamery, czy coś?
Właśnie, właśnie.
Nie wiem.
Kuba,
To.
Gdzie Wiciu? Gdzie ty jesteś, Wiciu?
No ej, gdzie wy jesteście?
da się, da się mieć więcej niż...
O tutaj.
Da się mieć, wie-, da się mieć więcej niż jedną kamerę?
Gdzie? Gdzie wy jesteście?
Tutaj.
A, ale to ostatnią taką, co zrespiłeś.
Jesteśmy tutaj. No za tobą!
A tu.
<laughs>
Ale co, co Kuba?
Się.
Ja jestem, jestem w nicości.
Co tu jest?
O, spadłem.
Ty! To jest to!
Co?
Pa, tu będą teraz te kafelki, ta.
Ej, to ja was, to ja was widzę, to ja was widzę. E,
I tu kogoś kamera jest.
Ta.
to jest Kuby kamera.
Kto?
Ja nie mogę was zobaczyć.
Od...
Miałem kam-, nie.
Odnaleźliśmy chyba Radka.
Nie, tam ja wcześniej byłem.
Aha.
Ja tam wcześniej byłem, dlatego już mnie tam nie ma.
Teraz. Teraz.
Czemu ty playa używasz?
Ale Kuba, ale
Nie, sorry, musiałem tylko sprawdzić.
<laughs>
Postawiłem...
Dobra, panowie, co my teraz musimy to zrobić? Chodźmy tutaj może.
Ja idę do kamery patrzeć.
Ale mnie tam nie ma.
Ale to... Tak, ej, patrzcie na tego ptaka.
Jakiego ptaka?
Tutaj jest.
A to nieważne, bo ja go zabiłem.
A. Nie, nie zabiję jeszcze jednego. Lepiej nie.
Na gołąbki będzie.
Chodźcie, chodźcie. Tu.
Ty, ale zawaliście, ustawiłem sobie kamerę, że widzę cały tunel, nie?
O, tutaj jeszcze jest, chodź tu.
Ej, słyszałem coś. Chyba.
A co słyszałeś?
Ja
Ej, co to
E,
teraz
jest jakieś wielkie...
patrzcie to!
usłyszałem trochę...
Ej, jakieś wielkie krzesła tu są.
O?
Ej, słyszę coś.
Ej, ja tu postawię kamerę.
Ej, to są jakieś wielkie krzesła. Ej, słyszę coś.
Gdzie?
Tak, ja poszedłem... Tu, tu, tu.
Chodź tutaj, ja, my znaleźliśmy coś dziwnego.
Czekaj.
Chodź szybko. My znaleźliśmy rozwalone auto takie. Ej,
Gdzie?
Ja tutaj postawię kamerę.
gdzie to jest? O, tutaj jest. Nie, gdzie to jest? Ej, Kuba, gdzie to było? O, to tutaj jest, chodź.
Ty, ej, zna, ej, ej, zna, ej, znalazłem kanapkę.
Patrz. Zdjęcie.
Ej, znalazłem, znalazłem kanapkę.
Szybkie zdjęcie.
O, ja tu stawiam kamerę. <laughs>
Dobra kanapka.
Ej, w ogóle Adam, ci kamera zniknęła.
E, zobaczcie tutaj.
Co?
Normalnie dom jest.
E, chodź tutaj.
Ej, bez kitu. Jesteśmy w jakimś domu. W domie.
No kurde, to trochę tutaj tak cicho jest, panowie, nie?
Zbyt cicho. Ty tutaj są jeszcze.
Chodź.
Ej, utknąłem.
Adam.
Utknąłem. Co jest?
Tutaj.
O, jestem.
E, dobra.
Jakieś łóżko tu jest.
Ja idę spać. Dobra.
Ej, my jesteśmy w domu jakimś w ogóle.
Ej, jestem przy jakiejś kamerze, jestem, jestem przy jakiejś kamerze, jestem przy jakiejś kamerze.
Tutaj.
A, a to i... A gdzie?
Oj, widzę ciebie, Radek, widzę ciebie, Radek.
Przy aucie.
Jesteś przy mojej kamerze.
No, kimś.
Przy zielonym świetle?
Przy zielonym, y, przy zielonym świetle.
Tak.
Widzę ciebie. Kurde. Daleko jesteś trochę od nas. To... Jak to Szurek jest? Jak to Szurek jest? Panowie!
Nie wiem.
Szurek tutaj się dostał. Nie wiem jak.
Gdzie? Dobra, no i się trzeba chyba rozdzielić, panowie. Niestety.
Dobra, ja, ja już się schowałem. Nie wiem jakby ja już się schowałem. Jak on się tutaj dostał?
Nie. Chyba się...
Przecież Shrek jest za głupi.
Ej, Kuba wysłał snapa. Co ty, Kuba, zrobiłeś?
Ej, bo jeśli panowie... Gdzie wy jesteście, panowie?
Nie wiem, jestem. Shrek mnie goni, Shrek mnie goni cały czas.
No przy tym aucie jestem.
O Kuba, byłem za tobą!
Mnie,
Kuba, byłem za tobą! Byłem za tobą!
mnie, mnie Shrek goni, mnie Shrek goni.
Jak się jeszcze tutaj...
Ej, zobacz, zobaczcie, co wysłałem wam na snapa.
Ej, ty, ej, Radek, Radek, dlaczego ty rozwaliłeś moją kamerę i nadal tam stoisz tak jakby?
To jest przypadek.
Pan idę do was. O, halo.
O.
W razie czego zobaczycie, co się stało, jak wypa- co wam wysłałem.
No ja patrzę, co, co mi
Ja Shreka ciągle słyszę.
Ja też. Co mi wysłałeś? Co to jest?
Ej, dobra, panowie, my chyba uciekamy stąd, nie?
Wypadek. Shrek.
Eee!
Aha. Chłopaki, umarłem.
Idę was szukać, idę was szukać.
Ja umarłem.
Dobra, Kuba, chodź, musimy stąd się wydostać. Gdzie jest wyjście?
Ej, ej, musicie, ej, idźcie, ej, idźcie do
Tutaj, tutaj.
Ej, ale tu jest cicho.
tego głównego pomieszczenia, idźcie do tego pomieszczenia pierwszego, tam gdzie się, tam gdzie szliśmy do roboty.
Ej, ale jest cicho. Ej, jestem tutaj, gdzie Wiktor widziałeś...
U nas nie jest aż tak cicho chyba.
Wiktor, jestem tutaj, gdzie widziałeś krew na podłodze. Poszliśmy razem. Ej, chłopak.
Ty my w-
Ej, mnie gdzieś tepło ogólnie.
Ej, słyszę Shreka. Słyszę Shreka.
Mnie gdzieś tepło. Jestem przy takich zielonych liniach.
Jestem, jestem przy kawałkach.
Ej, dobra. Ej, jesteś, jesteś przy...
Chłopaki, jestem przy kawałkach. Gdzie wy jesteście?
Ej, ja też jestem przy zielonych.
Ej, to idźcie, to idźcie, ja
A ja też.
Idę.
jestem tutaj przy tej, jak jestem, powinniście dojść do tego, do...
A was nie ma przy aucie już?
Nie. O, siema, Radek!
Ej,
Kurde.
widziałem was, widziałem was.
Siema! Siema, Radek!
Siema. Pa, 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 pa,
Jestem przy aucie. Jak, jak wy
O, ściana
tutaj.
wyszliście z auta?
O, siema!
płonie.
Tutaj jest ten...
Jak wy wyszliście z auta?
Pa.
Słyszę Shreka tutaj cały czas. Jak wy wyszliście z tego, z tego pomieszczenia?
<laughs> Co się dzieje?
Jak wy wyszliście z tego pomieszczenia z autem?
Ra- Radek się za bardzo wczuł.
<laughs>
Jak wy wyszliście z tego pomieszczenia z autem?
Nie, mnie gdzie... Mnie tepło ogólnie.
A, a bo ty umarłeś, tak?
Nie, mnie tepło normalnie.
A. Jestem teraz na kafelkach.
Ole mu chłop teraz robi koncert.
Dobra, brat się wczuł.
Co?
Kuba, Kuba, chodź.
Ej, on to robi.
Radek się tu tańczy i nas goni. Ej, Radek, on ciebie zabił?
Nie, ja żyję i sobie dalej tańczę.
Jezu.
Ina, jestem przy spawnie, jestem przy spawnie, chłopaki. Rudy, siema.
Dajcie czego, przygotujcie się na ucieczkę.
Siema.
Siema, Rudy.
Siema.
Jak ty tańczysz? Co to?
Wiktor!
Ej, jak on podskoczył? O fuck.
No bo umie skakać.
No dobrze.
Ej, ja go, ja, go- ja go zgubiłem już. O, jednak nie, jednak nie.
Ej, ja, ja widzę ciało Radka.
Ja nie mogę wstać, Adam.
Wiktor,
Ty widzisz mnie? Widzisz?
Tak, widzę, a ja nie mogę, ale ja nie mogę wstać.
Jesteś?
To moja kamera jest i reszta.
<laughs>
na pewno się wtedy tepłeś?
No tepłem się. Znaczy mnie tepło.
Ej, co to jest?
Ej,
Dobra.
Co to jest?
ja muszę wyjść i wejść, bo mnie, bo ja nie mogę się ruszyć.
Obróć się.
Nie. A.
Ej, panowie, bo ja was słyszę i ja tutaj kogoś wam przyprowadzę.
No, obróć.
Dzień dobry.
Eee! Ej, on, on wyzywa, ten teletubiś.
No kurde, dlaczego to nie działa ta winda?
O, widziałem cię, Adam.
Ale zrobiłem mu unik. No, odejdź.
Dlaczego ta winda nie działa? Ja jestem w tym białym pomieszczeniu tu.
Ja jestem ob...
O, idzie do ciebie, idzie do ciebie.
Ej, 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 on skacze!
No tak.
Ja też zaraz podskoczę na ryj.
Ucieknął.
Ej, on zniknął.
No to dobrze.
Dobra, Kuba i Adam, chodźcie. Yy, koniec roboty.
Koniec?
No, chodźcie do windy.
Dobra, dawaj. Gdzie Kuba?
Dobra, panowie. Pozbyliśmy się go.
Dobra, pły- jedziemy.
Dzisiaj cała ekipa z nami była. My się z wami żegnamy. Nara.
Papa.
No.